Już jako mały chłopiec miałem żyłkę do majsterkowania. Lubiłem rozkręcać, naprawiać. Czasami udało się coś złożyć. Następnie pasja przerodziła się w studia na Politechnice Białostockiej, a następnie pracę zawodową związaną z maszynami rolniczymi i ich ogólną budową i diagnostyką. Znałem rynek, miałem doświadczenie. Pewnego wieczoru przyszła myśl, żeby skonstruować własną hamownię. Hamownia to urządzenie diagnostyczne do pomiaru mocy i momentu obrotowego silnika. Odezwałem się do kolegów z Politechniki Białostockiej. Stworzyliśmy zespół i rozpoczęliśmy pracę nad własnym, mobilnym urządzeniem. Zgłosiliśmy nasz projekt do udziału w Hub of Talents 2. Dzięki inkubacji stworzyliśmy prototyp naszej hamowni. Nazywam się Artur Danilczuk. Rozwijam swój projekt dzięki Hub of Talents 2.